Witajcie! Mam na imię Sylwia, to jest mój kanał perfumowy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kolejnych dwóch zapachach. Marka Montblanc, a perfumy Lady Emblem i Lady Emblem L'eau. Tak wyglądają nasze dwie bohaterki. To jest Lady Emblem, a to jest Lady Emblem L'eau. Jak widać, flakony doskonałe, ciężkie, szklane. Tutaj nawet korki są szklane. Ale powiem Wam, że mimo tego, że te flakony są bardzo ciężkie, to doskonale układają się w dłoni. Po prostu tak jakoś ta ręka wchodzi tutaj między te ramiona gwiazdek czy kwiatuszków sama i doskonale się układa. I nie ma problemu z psikaniem i nie ma problemu z nanoszeniem tych perfum, bo ten flakon jest fantastycznie wyważony. I w mniejszej pojemności, i w tej większej. Układa się w ręku sam, a jest dopracowany po prostu w każdym calu. Jak stoją u mnie na toaletce, jeden i drugi, to aż miło na nie popatrzeć. Pierwszy zapach, o którym chcę Wam opowiedzieć, to jest wersja podstawowa Lady Emblem. Chciałabym Wam przytoczyć nutki, ale mam z tym pewien problem, ponieważ na Fragrantice te nutki są zupełnie inne niż na stronach popularnych perfumerii. Więc przeczytam Wam nuty i z jednego źródła, i z drugiego, a potem powiem Wam, co o tym myślę. Pierwsze będą nuty z Fragrantiki. Nuta głowy, różowy pieprz, sake i różowy grejpfrut. Nuta serca, granat i jaśmin. Nuta bazy, piżmo, drzewo sandałowe i bursztyn. Natomiast perfumerie podają skład zupełnie inny. Tutaj w nucie głowy jest brzoskwinia, czerwona porzeczka, róża i marmolada. W nucie serca paczula, drzewo sandałowe, brazylijska sekwoja, natomiast w nucie bazy jest piżmo i malina. Gdy ja kupowałam te perfumy jakiś czas temu, to na Fragrantice nutki były zupełnie takie same jak na stronach perfumerii. I gdy naniosłam pierwszy raz te perfumy na rękę, to wyraźnie czułam różowy pieprz i różę.
I myślałam sobie, czyżby nos mnie zawodził? Przecież w nutach nie ma różowego pieprzu. A dla mnie to jest pieprzna róża w otwarciu. Więc myślę sobie, że te nuty z perfumerii to są właśnie te nuty, które ja czuję. Ale dodatkowo jest tam jeszcze różowy pieprz. I tak, początek tego zapachu to jest właśnie ta pieprzna róża. I czuć ją wyraźnie. Ona jest troszkę słodka, taka lekko konfiturowa i podkręcona różowym pieprzem. Natomiast później dochodzi do nuty głowy nuta marmolady. Ale to nie jest marmolada zrobiona przez panią Gienię z sąsiedztwa. To jest marmolada, którą zrobił najlepszy francuski kucharz, który pracuje w najlepszej francuskiej restauracji. Ta marmolada, której przyznam się Wam, bałam się trochę. Myślałam, że będzie taka ulepna. Ale ta marmolada jest świetnie wyważona. Czuć lekką kwasowość owoców, do której dodano idealnie odmierzoną ilość cukru. A później ten kucharz do słoiczka z marmoladą wrzucił kilka ziarenek różowego pieprzu. I tak właśnie pachnie ten zapach na początku. Serce tego zapachu to nuty drzewne, ale delikatne, niedominujące. Natomiast baza to piżmo i malina. Piżma, powiem Wam, nie czuję zbytnio, ale tą malinę owszem. Jest słodka i kwaskowata, taka jak dojrzała malina powinna być. Ja lubię te perfumy dopiero wtedy, gdy zapach się uspokoi, a nutki ładnie się ułożą. Dlatego, gdy mam ochotę ich użyć, to szykuję sobie ubranie dzień wcześniej wieczorem i nanoszę na nie Lady Emblem. Do rana zapach się uspokaja i jest taki, jak lubię. Zakładam to ubranie i pachnę nim cały dzień. A im jest cieplej, tym nuty różano-marmoladowe połączone z maliną i pieprzem pachną ładniej. Ale to nie jest zapach dla każdego. Więc zanim kupicie te perfumy, koniecznie je przetestujcie.
Drugi zapach to wspomniana wcześniej Lady Emblem L'Eau, czyli siostrzyczka podstawowej wersji Lady Emblem, albo raczej daleka kuzynka zapachowa. Dużo łatwiejsza i dużo wdzięczniejsza w odbiorze. Kolor płynu sugeruje, że jest to zapach zielony, ale nie wierzcie pozorom. Z zielonością ten zapach ma niewiele wspólnego. Zaczniemy od nutek, bo wtedy łatwiej jest sobie wyobrazić zapach. W nucie głowy jest liczi, liść mandarynki, biała brzoskwinia, pomarańcza i bergamotka. Nutę serca tworzą róża, magnolia, gruszka, piwonia, konwalia i jaśmin. Baza to piżmo, cedr, molekuła Iso E Super, drzewo kaszmirowe i żywice. Przypomnę sobie ten zapach. Mm, cudo. Powiem Wam cudo. Dla mnie to jest zapach słodkiego liczi, które najbardziej wybija się na mojej skórze. Zresztą nie są to pierwsze moje perfumy, które zawierają nutę liczi i ja doskonale ją czuję. Te perfumy mają też w sobie taką przestrzenność. Myślę, że to jest zasługa tej molekuły Iso E Super. Później do nuty liczi, która, tak jak Wam mówiłam, wybija się najbardziej, dołączają nuty cedru i żywicy, które delikatnie łagodzą słodycz tych perfum. Bardzo często Lady Emblem L'Eau jest porównywalna do podstawowej wersji Chloe. Myślę, że nie bez przyczyny. Chociaż powiem Wam, że jedne perfumy i drugie znam. I Lady Emblem w otwarciu jest dużo słodsza niż Chloe. Chloe jest bardziej rześka i kwiatowa. Natomiast rzeczywiście jest i w jednych, i w drugich perfumach taki moment, gdzie one się spotykają. Myślę sobie, że to jest właśnie ta zawartość cedru w bazie tych perfum, bo ta nuta dominuje i w jednych, i w drugich perfumach. Więc podsumowując, jeżeli lubicie trochę trudniejsze perfumy, to wybierzcie Lady Emblem. Pieprzna róża z marmoladą. Fantastyczne perfumy. Natomiast jeżeli lubicie perfumy wdzięczne, trochę słodkie, ale ambitne, to koniecznie wypróbujcie Lady Emblem L'eau. A pamiętacie hasło tego kanału? Nie musisz wydawać fortuny, żeby mieć piękne perfumy? I tutaj dokładnie tak jest. Za Lady Emblem L'eau we flakonie około pięćdziesiąt mililitrów zapłaciłam siedemdziesiąt złotych. Za Lady Emblem L'eau we flakonie siedemdziesiąt pięć mililitrów, od razu widać, który lubię bardziej, zapłaciłam około stu złotych. Więc wydatek niezbyt duży, a perfumy naprawdę piękne. Jeżeli znacie któryś z tych zapachów, lubicie albo wręcz przeciwnie, nienawidzicie, to koniecznie napiszcie mi to w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.